Czy jestem dupkiem za to, że nie pozwoliłem mojemu bratu przyprowadzić swojej dziewczyny na Święto Dziękczynienia po tym, jak nie uszanowała mojej żony? Ja, 31, jestem mężem Lily, 30. Mój brat Josh, 29 lat, niedawno zaczął spotykać się z Lindsey, 27 lat, i chociaż była ona uprzejma na imprezach rodzinnych, Lily uważa, że Lindsey wygłosiła kilka pasywno-agresywnych komentarzy. Na przykład, podczas niedawnego grilla Lindsey powiedziała, że to samolubne, że Lily i ja nie planujemy mieć dzieci w najbliższym czasie. Lily poczuła się niekomfortowo, ale nic jej wtedy nie powiedziałam. Inny incydent miał miejsce podczas rodzinnego obiadu, kiedy Lindsey zauważyła: jestem zaskoczona, że jesteście tak szczęśliwi bez dzieci. Musicie być naprawdę dobrzy w byciu samolubnymi. Lily poczuła się zraniona tym komentarzem i miała wrażenie, że Lindsey ocenia nasze życiowe wybory. Ostatnio, na przyjęciu urodzinowym, Lindsey skomentowała karierę Lily, mówiąc, to urocze, że pracujesz na pół etatu bez dzieci, podczas gdy Josh i ja naprawdę skupiamy się na naszej karierze. Lily była zirytowana, ale nic nie powiedziała, ponieważ nie chciała rozpoczynać dramatu. W tym roku Święto Dziękczynienia odbędzie się w naszym domu, a kiedy Josh zapytał, czy może przyprowadzić Lindsey, powiedziałem mu, że wolałbym, gdyby nie przyszła. Wyjaśniłam, że niektóre z jej komentarzy sprawiły, że Lily poczuła się zlekceważona i nie chciałam, aby to zrujnowało święta. Josh zdenerwował się i powiedział, że jestem złośliwy. Twierdził, że przesadzam i że Lindsey była po prostu szczera, ale ja nie ustępowałem. Teraz Josh powiedział, że nie przyjdzie, jeśli Lindsey nie zostanie zaproszona, a moi rodzice znaleźli się pośrodku. Moja mama uważa, że jestem zbyt surowy, ale ja czuję, że po prostu staję w obronie mojej żony. Czy jestem dupkiem za to, że nie pozwoliłem mojemu bratu przyprowadzić swojej dziewczyny na Święto Dziękczynienia?